Czy człowiek pierwotny potrafił rachować? Bardzo często odpowiedź na to pytanie brzmi nie, ale nic bardziej mylnego. W 1937 roku w Czechach na stanowisku archeologicznym znaleziono kość. I to nie byle jaką, bo taką sprzed 30 tysięcy lat, na której ktoś ostrym narzędziem wykonał 55 nacięć. I takie nacięcia interpretujemy jak bardzo wczesne rachunki. Niestety nie wiemy, co ten człowiek, nazywany przez nas pierwotnym, chciał zapisać. Może chciał nanieść tutaj liczbę zwierząt w swoim stadzie albo liczbę członków swojego plemienia. Ale mamy na pewno do czynienia z bardzo wczesnym zapisem liczbowym. W dawnej Polsce również oczywiście istniały rzeczy, które warto było liczyć, może niekoniecznie zapisując je na kościach, ale jednak. I teraz bardzo mały quiz. Które z produktów, które tutaj widzimy, w oczach niektórych mogły być najbardziej wartościowe? Czy była to na przykład ta ryba? Sprawdźmy. Chyba nie do końca. Być może któraś z tych wędlin albo coś z nabiału, który tutaj widzimy. I okazuje się, że w dawnej Polsce za najbardziej wartościowy składnik mogła uchodzić sól, a konkretnie sprzedawane w takiej formie bałwany, czasami dużo, dużo większe. I zresztą w języku polskim pozostały tego świadectwa, na przykład w stwierdzeniu praca jest solą życia albo płacić za coś słono, czyli zapłacić za coś bardzo wysoką cenę, bo właśnie tak bardzo w tamtych czasach była wartościowa sól. Dlaczego sól w tamtym czasie była aż tak bardzo ważna? A to dlatego, że zobaczcie Państwo, chcemy ugotować rosół, to zanim zrobimy makaron, wrzucimy go do wody, dodamy tam trochę soli. Poza tym, jak będziemy chcieli później właśnie warzywa do tego dorzucić, czy cokolwiek innego, to za każdym razem, na każdym z tych etapów sól będzie nam niezbędna, nie mówiąc już o przechowywaniu wcześniej ryb, mięs i tak dalej. W tamtym czasie również o tym wiedziano i dlatego niektórzy władcy toczyli ze sobą nawet wojny o to, aby do soli mieć dostęp i tak bardzo chętnie ustanawiali monopol państwowy na jej wydobywanie i sprzedaż. W pewnym momencie sprawa zaszła tak daleko, że soli ze względu na łatwość jej wymiany, przechowywania i powszechną akceptowalność zaczęto używać jako środka płatniczego i zamiast monet mogliśmy spokojnie taką sól wykorzystać. Dlatego gdybyśmy chcieli dzisiaj oszczędzać sól, zresztą bardzo słusznie, po to, aby gromadzić oszczędności na przyszłość, to niestety musielibyśmy zmierzyć się z nie lada problemem, dlatego że ówczesne bałwany solne były o wiele większe niż ten tutaj, a więc musielibyśmy znaleźć naprawdę sporo miejsca, aby to wszystko zmieścić.
Dzisiaj sprawa jest już dużo łatwiejsza, dlatego że nie sól, ale pieniądze w formie, jaką znamy, możemy przechowywać w Banku Millennium i cieszyć się z posiadanych oszczędności. Ale jest jeszcze jedna bardzo duża różnica w stosunku do tych dawnych czasów. Kiedy oszczędzaliśmy sól, wcale nie powodowało to powstawania nowej soli, a z pieniędzmi tak właśnie się dzieje i aby to zrozumieć, musimy wrócić do kuchni. Wszystko za sprawą procentu składanego. Powiedzmy, że wpłacamy do banku taką ilość soli. I teraz oczywiście ta sól będzie pracowała na odsetki, które od banku otrzymamy w postaci powiedzmy takiej szczypty. I teraz na następne odsetki nie będzie pracowała wyłącznie ta sól, którą najpierw wpłaciliśmy, ale sól powiększona o szczyptę, którą otrzymaliśmy od banku. To znaczy, że mamy już teraz dużo większą kwotę, która wypracuje również większe odsetki. W ten sposób nasze odsetki pracują na kolejne odsetki, a nasze oszczędności stale się powiększają. A jeśli dołożymy do tego jeszcze bankowość internetową i bankowość mobilną, to nagle okazuje się, że mamy pełną kontrolę nad naszymi oszczędnościami i nie musimy wcale na przykład nacinać naszej karty kredytowej, aby prowadzić rachunki, tak jak na kościach robili to nasi przodkowie ponad 30 tysięcy lat temu. Widzowie Millematów bardzo dobrze wiedzą, że koniec odcinka oznacza ogłoszenie nowej zagadki. Wystarczy uważnie oglądać Millematy, a następnie wejść na stronę milematy.bankmillennium.pl i wpisać tam kod odnaleziony w tym odcinku. A dzisiejsza zagadka brzmi: spytaj sekretarkę Radka. Oczywiście 360 tysięcy złotych czeka na Was do podziału i w konkursie Banku Millennium nieustająco życzę Wam powodzenia.
Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.